To od razu lecimy z kolejnym unboxingiem. Szczerze w sumie nie. Ja już wiem. <laughs> Boże, jak ona pięknie wygląda. Słonie mają dobrą pamięć od Agaty Christie. Ostatnio wzięłam udział w akcji recenzenckiej dla osób, które jeszcze nigdy nie sięgnęły po żadną z pozycji tejże autorki. I ja po prostu nie wiem, jak do tego doszło. Jak ja <laughs> mogłam w swojej czytelniczej karierze pominąć w ogóle królową kryminału, po prostu królową kryminału. Ale nadrobimy to. To wydanie jest przepiękne. Ja to pokażę Wam w ten sposób. Ta tekstura tu. Ja naprawdę z całego, z całego serducha dziękuję, że ta książeczka do mnie trafiła. Zawdzięczam to wydawnictwu dolnośląskiemu. Poza standardową recenzją z czytania tejże książki, spodziewajcie się również, że pojawi się stories z moich reakcji w trakcie czytania.